Siemanko wszystkim, z tej strony Kamil Kamil. W dzisiejszym odcineczku jest nowy update jesienny, są dodane nowe zmiany, na przykład balon, co jeszcze? Nowy kolor mapy, nowy dwudziesty dziewiąty sezon, to coś nowe, nie wiem, co to jest. W dwudziestym dziewiątym sezonie mamy za pierwszy sezon nic, za drugi mamy takie, taki spoiler, za trzeci mamy to, tak jak już mówiłem, za szósty mamy spawn point i za dziesiąty mamy samochód. Ale mówię wam, co się zmieniło. Zmieniły się drzwi, że jak wchodzicie, to ten, zmieniła się grafika, zmieniły się drzwi. Co jeszcze się, widzowie, zmieniło? Zmieniło się w więzieniu to, że macie piłkę, macie nowe bramki i teraz wam tutaj odlicza. Na przykład jak traficie do bramki, to wam tutaj odliczy, że trafiliście do bramki. Już wam to pokazuję. Lecicie do bramki i odlicza wam, że macie jeden punkt. Na przykład to jest bardzo moim zdaniem git. Zostało też dodane w nowych skrzynkach nowe itemy. Na przykład nowy samochód legendarny. To, to, to wię-, więcej się nie zmieniło. Pewnie nowy spoiler, tak chyba się zmieniło. Nowy spoiler, nowe co coś. No i dobra, mamy nowy samochód. Przejedźmy się nim. To jest ten samochód i zobaczymy, czy on jest szybki, czy nie. Wydaje się, że jest szybki. Na pewno on ma... On fajnie skręca, że on nie... Patrzcie, widzowie, jak on skręca. On fajnie, on nawet bez driftów, on driftuje, nawet nie trzeba klikać shiftu, on driftuje. To jest git i zobaczymy, widzowie, jaki ten samochód ma max speed. Dobra, zobaczymy, widzowie, jaki ten samochód ma max speed. Maksymalną prędkość. Lecimy to zobaczyć. No i dobra, widzowie, sprawdzamy max speed tego samochodu, widzowie. Zobaczymy, jaką on ma maksymalną prędkość. No to dobra, lecimy. Max speed tego samochodu to sto pięćdziesiąt mil na godzinę, plus co zostało jeszcze zmienione, nie mamy tu z lewej strony emotikony questów, no i nie mamy możliwości robienia, ko-, no nie mamy możliwości kontrola. Drzewa się zmieniły, na niektórych są easter eggi, drzewa, no i balony to już mówiłem, i drzewa, easter eggi. Miasto wróciło do normalności, takie jakie było, takie jest i normalny kolor pasów, nie czerwony, tylko normalny. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu, zostawcie suba, lajka, dzwonka i co, widzowie, naura, do kolejnego odcineczka!